Ameryka po polsku dzisiaj łączy się z Karoliną Jaśko, Miss Illinois 2018. Witaj, Karolino.
Witam, dziękuję, że mnie zaprosiliście dzisiaj.
Jesteś na kwarantannie, tak jak większość studentów, bo jesteś studentką ostatniego semestru na University of Chicago, studiujesz psychologię. No i zostałaś jak większość studentów zamknięta w domu, jak większość ludzi tak naprawdę. Chciałam Cię zapytać o taką perspektywę właśnie młodej osoby, bo na pewno kontaktujecie się ze swoimi koleżankami, kolegami. Jaka była Wasza reakcja na to, że z dnia na dzień tak naprawdę będziecie musieli uczyć się w domu?
No, myślę, że na pewno ta sytuacja po prostu jest okropna <laughs> dla wielu osób. Dla uczniów też jest bardzo trudna sytuacja, bo na przykład ja wiem, tak jak ja, dla mnie na przykład jest trudniejsze uczyć przez komputer, a właśnie wszystko było teraz zmienione i w ogóle nie mamy możliwości, żeby iść na nasz campus. To teraz wszystkie nauczyciele, dla nich też było ciężko zrobić taką tranzycję, bo musieli się nauczyć, jak nas uczyć, zmienić te syllabus, żeby ułatwić nam i żeby dać nam więcej możliwości, bo dużo osób na przykład nie uczy się tak dobrze przez internet. Nawet wiem, jak mój brat, on jest młodszy, on nie jest w college jeszcze, ale po prostu on kompletnie, tak jak nawet nie byłby w szkole, po prostu to jest trudno. I też na przykład w mojej instancji też ja miałam w planie graduować po tym semestrze, a nasza graduacja też była zlikwidowana, to po prostu dużo, dużo zmian.
No właśnie o to chciałam zapytać, bo uczycie się w domu, macie to nauczanie zdalne. Ten system jest poniekąd nowy, oczywiście on istniał, no ale teraz, tak jak powiedziałaś, wszystko jest przez komputer, czyli dla ciebie to i dla twoich kolegów oznacza, że nie będziecie mieli graduacji w tym czasie, kiedy mieliście, tak?
Niestety. Wiem, że inne uniwersytety inne rzeczy robią. Wiem, że na przykład Loyola, to oni i tak będą mieli graduację, ale chyba w sierpniu, ale u nas na razie w UIC kompletnie skancelowali i nie wiedzą jeszcze, co będą robić. Dużo ludzi myśli, że może w następnym roku pozwolą nam zgraduować razem z tymi uczniami, co w następnym roku, ale dalej nie jest to zbyt pewne. Po prostu trochę chyba właśnie decydują, jaka jest najlepsza opcja, bo i tak dostaniemy nasze dyplomy, po prostu nie będziemy mogli iść na ten ceremony.
Karolina, powiedz, wy oprócz nauki oczywiście, która się zmieniła, jesteście zamknięci w domu. Dla młodych ludzi to jest spore wyzwanie, bo przecież jako osoby, które chociażby ukończyły 21 lat, no to chce się wychodzić, wychodzi się do pubu, wychodzi się do kina, do teatru. Ten czas spędzony ze swoim chłopakiem, na przykład ze swoją dziewczyną i tak dalej, i tak dalej, i przyjaciółmi, to jest bardzo ważny czas, szczególnie właśnie w czasie, kiedy Jesteście młodzi, jesteście w koledżu. Powiedz, jak sobie radzicie i jak trzymacie tą więź, w jaki sposób sobie radzicie?
No na pewno myślę, że to jest trudne i okropne dla wszystkich, ale myślę, że na przykład ja mieszkam w apartamencie i teraz nie przeprowadziłam się, ale przyjechałam do domu przez tą sytuację do rodziców i na pewno jest inaczej, <laughs> bo przez długi czas już mieszkam sama z koleżankami, to po prostu i na pewno wszystko się zmieniło. Tak jak oczywiście jest trudno, że nie możemy wychodzić, nie możemy się spotykać, ale wiemy, że to jest potrzebne, <laughs> bo niestety po prostu nie mamy takiej opcji, ale wiem, że na przykład ja i moje koleżanki, ja i mój chłopak często się spotykamy przez Zooma albo przez FaceTime, pijemy jakieś wino albo rozmawiamy i próbujemy tak, ale już widzę, że wszyscy <laughs> już nie mogą się doczekać, jak normalnie mogą iść i coś zobaczyć. Wiem, że na pewno jest dużo młodzieży, co dalej się idzie spotykać niestety ze swoimi znajomymi. Wiemy, że to jest okropny pomysł, ale niestety chyba dużo młodzieży też nie myśli, że to może ich dotyczyć, ale to jest
No właśnie, o to cię chciałam zapytać, wiesz, bo młodzi ludzie zazwyczaj, młodość to młodość, ma swoje jakby zasady gry, że tak powiem, i często ludzie młodzi się buntują albo na przykład podważają to, co mówią starsi, to, co mówi władza i tak dalej. Nawiązałaś do tego trochę i chciałam zapytać, na jaką skalę, jak byś powiedziała, jak na przykład, jak widzisz twoi rówieśnicy, a dużo jest takich osób, które się buntuje, które wychodzi, które mówią, że okej, mnie to nie dotyczy, w ogóle nie obchodzi mnie to.
Myślę, że na pewno moje koleżanki, koledzy, my nie wychodzimy, zdecydowaliśmy po prostu tego nie robić, nawet z chłopakiem się nie widuję, bo na przykład ja mieszkam z babcią starszą, to po prostu nie chcemy zaryzykować nic. I tak naprawdę nigdy nie wiesz, kto jest zarażony. Wychodzi się czasami do sklepu i tak dalej, nawet jak maskę się ubierze to, albo rękawiczki, to po prostu się nie wie. Ale zauważyłam na pewno, jak oglądam like Instagram, Snapchat, że niektórzy ludzie, co followuję i tak po prostu się spotykają i myślę, że po prostu dużo młodych myśli, że ta choroba oczywiście jest okropna i wiedzą, że to jest problem, ale myślą, że to tylko dotyczy starszych osób, albo jakby na przykład oni się zarazili, to okej, to oni mają mocny system immunologiczny i zaraz im przejdzie, ale to naprawdę nie jest tak, bo na przykład ja znam kilka osób, co już było zarażone to coronavirus, mam koleżanki pielęgniarki i oni widują wszystko. Młodzi, starsi, to nie dyskryminuje ta choroba niestety. So.
Powiedz mi jeszcze na koniec, co młodzi ludzie robią w tak zwanym czasie wolnym, bo tego czasu wolnego jest sporo. Ja wiem, że ty akurat osobiście jesteś zaangażowana już od jakiegoś czasu w Cancer Awareness, czyli szerzysz świadomość o melanoma, o właśnie tej chorobie, ale powiedz właśnie, co robisz w związku z tym, czy działasz cały czas będąc na kwarantannie i też jak spędzasz właśnie czas wolny.
Tak, właśnie z Melanoma Research Foundation ja już długo współpracuję i oni właśnie byliśmy w tym proces, co planowaliśmy ich galę na ten rok, ich 5K run i takie różne sytuacje i niestety wszystko teraz musi być trochę zmienione, <laughs> wszystko musi być do tyłu popchnięte. To dalej po prostu rozmawiam z nimi, próbujemy decydować, jak najlepiej wszystko zorganizować. Ale i też niektóre miałam właśnie wywiady, inne rzeczy czekam, kilka wywiadów ma wyjść właśnie z moją historią, to <laughs> bardzo chętnie czekam, żeby wyszły, bo chcę już przeczytać i zobaczyć. Ale tak, to po prostu próbuję być occupied, like próbuję pracować trochę, próbuję czytać dużo, na pewno oglądam bardzo dużo telewizji, aż za dużo. I tak po prostu właśnie rozmawiam z rodziną, z koleżankami, wychodzę z psem na spacer, tylko żeby chociaż trochę wyjść na pole. I myślę, że też dużo osób <laughs> młodych się wzięło bardzo za ćwiczenie, że chcą wyjść z tej kwarantanny, właśnie wyglądać i czuć się lepiej. I na pewno ja też próbuję właśnie ćwiczyć i nie dodać sobie funtów przez ten czas, bo na pewno jest łatwo, jak jesteś w domu, dużo jeść. I próbuję właśnie nie robić tego.
A, to prawda, to prawda. Powiedz mi jeszcze ostatnie pytanie, które chciałam ci zadać. Czy takie spędzanie czasu w domu skłania w jakiś sposób do refleksji? Czy w jakiś sposób na przykład docenia się pewne rzeczy, których się nie doceniało wcześniej?
Na pewno. Ja myślę, że ta sytuacja otworzyła wszystkim oczy i po prostu wszyscy zauważyli, że naprawdę wszystko się tak szybko może zmienić i widzimy to z ludzi, którzy na przykład zgubili pracę albo nie mają po prostu nawet dzieci, dla rodzin, którzy na przykład nie mają na tyle, żeby gotować, bo dzieci nie mogą iść do szkoły, a nie mają teraz lunch, śniadanie, po prostu różne są sytuacje i myślę, że po prostu na pewno wszyscy mają taką refleksję, że jak moje życie wygląda i jak chcę, żeby to wyglądało po tym i w jakiej sytuacji ja powinnam być, jakby się coś takiego albo gorszego stało znowu, hopefully not, ale po prostu myślę, że bardzo dużo ludzi nie myślało, że coś takiego może się stać, a właśnie się stało i to na pewno dużo osobom, nawet mi otworzyło oczy.
Super, bardzo Ci dziękuję. Dziękuję Ci za rozmowę, dziękuję Ci za tą perspektywę właśnie z ust młodej osoby w imieniu tych młodych osób, studentów, którzy dzielnie uczą się przez internet.
Tak.
Karolina Jasko, Miss Illinois 2018, studentka, była gościem Ameryki po polsku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.